Witam Państwa, z tej strony Paweł Szczepanik. Tytuł nagrania: 5 powodów, dlaczego właśnie zaczynamy najlepszy okres do inwestowania na giełdzie. Zaczynamy od założeń wstępnych. Mamy w zasadzie cztery pytania, które warto sobie zadać. Po pierwsze, czy w końcu WIG pójdzie na 200 tysięcy i da zarobić jak za starych czasów? Po drugie, co będzie na świecie, bo otoczenie jest ważne. Po trzecie, na czym da się najlepiej zarobić i na jakich spółkach się najlepiej koncentrować. Po czwarte, jakimi technikami poruszać się po rynku. Na wykresie indeks cenowy polskiego rynku chcielibyśmy tak, jak pokazują strzałki na wykresie, czy będzie kolejna noga w górę. Z kolei, jeżeli będzie, to chcemy mieć spółki, które rosną najmocniej, a nie te, które rosną najsłabiej. Idąc dalej, każdy inwestor się chyba zastanawia i szuka odpowiedzi na pytanie, co dalej z rynkiem oraz jakie spółki będą liderem ewentualnej hossy i w konsekwencji, jakie spółki będą dobre długoterminowo na wypadek, gdyby hossy nie było. Ekonomiści mają problemy w przewidywaniu punktów zwrotnych. To dotyczy całego świata, nawet w USA. Najzdolniejsi ekonomiści na świecie. Nie udało się przewidzieć nie tylko wybuchu globalnego kryzysu, ale dosłownie wszystkich powojennych recesji. Tak więc prognozy nie ostrzegą przed spowolnieniem. Zatem zapamiętajmy to założenie, bo w tym wideo opieramy się na prawdopodobieństwie, a nie na tym, że coś będzie na pewno. Powód pierwszy. Cykl jesienny. Powód pierwszy to system jesienny. Polega on na kupowaniu akcji 1 listopada i sprzedawaniu ich 1 maja lub pierwszej sesji handlowej w danym roku. W handlu mechanicznym ze 100 tysięcy dolarów zysk 618 milionów dolarów w jednym ze scenariuszy. Jak doszliśmy do tej wartości, można obejrzeć na YouTubie na kanale SIK i teraz jesteśmy ciekawi, jak to było w Polsce. Kup jesienią dla WIG20 dało zysk 150%. Z prawej kupno w maju na tym samym WIG20 w tym samym okresie dało stratę 53%. Kupując mWIG40 w maju i sprzedając na jesieni mielibyśmy stratę 46% na kapitale. Z kolei z lewej strony kupując w listopadzie i sprzedając w maju zysk 497%. Najwyższą stopę zwrotu zapewniły spółki wchodzące w skład indeksu SWIG 80, 1181% w handlu mechanicznym. Wystarczyło kupować w listopadzie. Czy kupno w maju dało zysk? Kupując w maju i sprzedając w listopadzie, strata ponad 71%. Ponieważ najwięcej dały zarobić spółki z indeksu SWIG 80 i ktoś powie, że to zasługa jedynie hossy budowlanej, to biorę teraz SWIG 80 i to nie od dołka z 2009 roku, nie od tego minimum, ale z samego szczytu przed kryzysem greckim.
Do dziś cena jest niżej, a zatem powinniśmy oczekiwać straty. W okresie 2011-2019 na słabym indeksie SWIG 80 dodatnia stopa zwrotu ponad 44%. Handlując odwrotnie, strata na SWIG 80 prawie 40%. Zatem w zadanym okresie SWIG 80 jest na zero, jednak jeden inwestor stracił w tym okresie 40%, a kolejny zarobił 44%. Powód drugi, cykl 18-55. 55 miesięcy z wewnętrznym podziałem na 3 razy 18 miesięcy w okresie 1994-1998. WIG-u 20 jeszcze wtedy nie było, ale skorygowałem wykres WIG do wartości WIG 20. Kolejne 55 miesięcy z wewnętrznym podziałem na 3 razy 18 miesięcy w okresie 1998-2003. Powyżej, tutaj fragment wykresu S&P 500, gdzie widzimy, że początek hossy na świecie zaczął się idealnie w projektowanym punkcie zwrotnym. 55 miesięcy z wewnętrznym podziałem na 3 razy 18 miesięcy w okresie 1998-2003 w powiększeniu. Następnie 55 miesięcy do szczytu hossy budowlanej w okresie 2003-2007. Dołek w 2009 roku dokładnie po 18 miesiącach spadków. Kryzys grecki, kolejne 55 miesięcy z wewnętrznym podziałem na 3 razy 18 miesięcy. Zauważmy, że wypadło idealnie na 31 maja 2012 roku i był to dołek po kryzysie greckim. Dołek powinien dać przynajmniej 18-miesięczny wzrost. Rynek rósł po kryzysie greckim 18 miesięcy. Ten cykl był prezentowany w strefie inwestorów wielokrotnie i na jednym z webinarów zadaliśmy sobie wtedy pytanie, gdzie wypada kolejne 55 miesięcy. Wiedzieliśmy ze struktury, że rynek robi 18-miesięczny impuls i następnie wchodzi w 30-miesięczny trend boczny i w sekwencji tej może mieć miejsce 18-miesięczny spadek. Kolejne 55 miesięcy wypadało w grudniu 2016 roku, taka była wtedy zrobiona projekcja dołka. Projekcja w przyszłość z zachowaniem struktury rynkowej i podziału wewnętrznego od 1993 roku wyglądała następująco i dawała datę grudzień 2016 roku. W grudniu 2016 roku doszło do silnego zwrotu, oczekiwaliśmy wzrostu przynajmniej 18 miesięcy. Wzrost trwał 17 miesięcy. Na wielu webinarach w nieskończonej liczbie powtórzeń sugerowałem 18 miesięcy spadków lub bokiem. Dawałem datę minimalną dla czasu trwania korekty na czerwiec-lipiec 2019 roku. Zwracam uwagę na wyraz minimalną. Zanim zastanowimy się co dalej, wejdźmy głębiej w analizowaną strukturę. Różnica jest taka, że impuls po zamknięciach trwał 17 miesięcy, a po cieniach 19 miesięcy. Niektóre elementy, jak na przykład analiza międzyindeksowa oraz analiza międzyrynkowa, opuszczam w tym momencie, aczkolwiek była taka zrobiona.
I ważne jest to, że teraz dołek mieliśmy na 19 miesiącu i to może oznaczać początek 18 miesięcy w górę. Powód trzeci. Dziesięcioletni WIG. Tak naprawdę w historii WIG mieliśmy dwie okazje do zarobienia pieniędzy, dwa silne impulsy i długie okresy korekty. Ile trwały korekty? Okresy przestoju na rynku trwają 9-10 lat, to bardzo długo. Oczywiście rynek rośnie od 2009 roku, ale to raczej spokojny wzrost, aniżeli hossa. Co więcej, w obszarze zaznaczonym na czerwono zmienność maleje, zatem szukając analogii, powinna ona teraz zacząć rosnąć. Powód 4. Indeks cenowy. Struktura korekty indeksu cenowego oraz jej analogia do korekty poprzedniej sugeruje wejście w impuls. Powód piąty. Analiza strukturalna. Po pierwsze, struktura na indeksie WIG, niby rynek stoi i nie rośnie, ale broni wsparcia i co ważne, połowy impulsu. To o tyle ważna wartość, że została wybroniona po kryzysie greckim. Po drugie, sWIG 80, struktura wzrostowa zachowana plus szansa na swingowy sygnał kupna kategorii A. Po trzecie, mWIG 40, przed swoją szansą stoi właśnie ten indeks. Brak jeszcze potwierdzeń. Struktura jednak jest więcej niż interesująca. W kolejnym wideo o tym, jakie spółki wybrać do portfela, jakimi technikami się posługiwać oraz na ile można liczyć. Dziękuję za uwagę i już teraz zapraszam do obejrzenia kolejnego wideo, które ukaże się niebawem.